Fajnie, nie? Tu wszyscy z telefonami, patrz.
Tak. Ale to musi mieć bez głowy.
On nie ma chowanych, on ma na stałe koła,
No nie ma. To nie
Nie ma,
zobaczcie.
może na brzuchu lądować.
On ma
Nie.
urwane, tak jakby miał urwane.
urwane koło. On ma urwane koło.
Tak, urwane. Tak boczkiem lekkim.
Jeszcze chyba nie podejdzie.
Podejdzie.
Oj, będzie lądował, będzie lądował.
Już by dodał, jakby nie lądował.
Tak, tak, ląduje, ląduje, ląduje. Ale ładnie, zobacz, ładnie tu podchodzi, zobacz.
No na razie jest dobrze, bo się
Wytraca prędkość.
No, prawie stoi.
nie zetknął. No, dobry kierowca.
No już straż wyjeżdża.
Patrz już, zobacz, zobacz.
Tak, tak.
Nasze służby.
O, już go kręci, co?
Już się siedle.
No tak, tak.
O, i obraca go.
Już go w pianie.
On już stoi, zobacz.
Już, ale...
Nie, nie, nie.
Tak, już
No już stoi,
Oj.
stoi.
Stoi.
już stoi.
Kurwa, brawo.
Altonena walnął, prawie, nawet niepełnego.
Tak.
Nic się stało.
No takie niecodzienne.
Ale go obróciło i
A zobacz, ile aut jest.
No.
Nie, no teraz stoi w naszym kierunku.
A tam więcej straży przyjechało.
4 straży, no.
No, elegancko. Już bardzo małą prędkość.
A jeszcze coś tam jest, kurde.
Łukiem dotknął i wtedy.
No fachowy.
Się miga.
Co się stało?
To Wojtek nie mam pojęcia, ale to ja liczyłbym, że go szarpnie.
A to jakiś niemiecki.
Brawo! Ale może ster jakoś
No też Wojtek może.
Walter.
odwrócił.